On ma snajperów! Snajperów ma! Challenge mode był dla mnie koszmarem, ale po paru męczących odcinkach w końcu go przeszedłem. Teraz czas na double challenge mode. Dwa razy więcej modyfikatorów. Przygotuj się, jakoś nie podobają mi się twoje szanse. <laughs> Ale przypał. Czekaj, to tam później może być nawet 6 modyfikatorów. Jezu, ja mam przerąbane. Serek. Serek może być dobry. Blobulin Rancher i Curved Ceramics. Okej, to nie jest złe. Chyba że nie będę trafiał. Jak nie trafię, to się małe blobuliny zrobią. No właśnie. Ej, to długo trwa. Jak mnie odrzucił! Jedz go, jedz go, jedz go, jedz go! Dobra, kończy mi się. Śmiesznie to działa, bardzo śmiesznie. Hammer time! O nie, prawie zapomniałem o tym czymś. Bardzo dobrze mi się żyło z tą niewiedzą. Boss kontra ser. Ale ciemno i shockwave. O nie, shockwave! Masz serkiem, byczku. Szybciej, szybciej, bij go, bij go, mocno, mocniej. Jezu, jak to mało mu zabrało dopiero. Au. Dobra, kolejny serek. Dawaj go, dawaj go, może tym razem, może tym razem go rozwalisz. No i jest na styk, na styk rozwalony. Mam amunicję i tak dalej, nie mam broni. Drugi wybór. Trójząb? Jajko. Nie. Grey Moser. Wiem, że to dawało niewidzialność, ale nie wiem kiedy. Nie wiem, na jakich warunkach. Czekaj, to po przeładowaniu rzuca nożem jakimś. A, muszę przeładować pusty magazynek. Dobra. Thermal Clips, aha. Czyli nie mogę przeładowywać pustych magazynków. I final attack. Ej, no tak, dobra. Serek. Serek jest zarąbisty. Po prostu sobie wjeżdżam w nich i ich zjadam. Nawet przeciwników, których nie można zabić jeszcze. Am, am. Dawaj go. Nie, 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 nie. Gorgona. Wyłaź. Jeszcze chwila. Ser gotowy. A w sumie go użyję. Bum, bum. Ej, jestem w środku jego i nic nie mogę zrobić. Musiałeś zniknąć? Zastanawiam się, czy iść na szczura. Po ostatniej przygodzie... Chyba pójdę. To jest dobre. Ale czy ja chcę kolejną broń? A może chcę ulepszenie broni? Chyba chcę ulepszenie. O Jezu, teraz są 3 modyfikatory. High stress. Jak oberwę, to będę miał przez chwilę pół serca. Więc nie chcę oberwać. Ojej! Gorgona! Gun Q, czekaj. Jak zużyję jeden magazynek... A nie, po prostu jak przeładuję, to wtedy leci kolejna broń. No dobra, mam dwie dobre bronie. To akurat git. Dobra. Am, am. Teraz uciekamy. Ale Gun Q jest dobre, bo nie muszę przeładowywać. Ja ciągle walę w nią. Ej, zarąbiste! To tak właściwie to mi pomogło teraz, a nie przeszkodziło. To jest dobre, to jest Exotic. Platinum Bullets to jest. Im więcej strzelasz, tym twoje bronie są lepsze. Chyba to chcę, tak mi się wydaje. To jest bardzo dobre. Ej, co to było? Coś mi wybuchło tak po prostu pod nosem.
Ej, nie wiem, co ja tu mam zrobić. Chyba i tak oberwałem. Od tamtego, w co wlazłem. To są szczurki. Ech, chciałbym ich szybko rozwalić, bo tu... Czekaj, czekaj, czy szczurek... Szczurek też wybucha? To ja chyba wiem, co mnie tam zraniło na początku. Tu jest klapa. Jak się tam wierciłem, to już ją odkryłem całkowicie. O Jezu, jest Long Live the King. Jest ten gość. Ja chcę to! Ja w niego strzelam i nie ogarnąłem, że jest Long Live the King gdzieś. Ghoul's Revenge? Będzie na mnie zrzucał bomby? Podczas gdy muszę tylko strzelać w takich miejscówkach? I hammer we mnie wali? Porąbane! Co ja mam tu zrobić? A, właśnie dlatego miałem problem z challenge modem, to jest straszny chaos. Czasami takie modyfikatory dostajesz, że ja walę. Wiecie, co ja sobie myślę? Ja pójdę do jamy szczura. Ej, to nie jest fair. Nie mogę ich zjeść, jak oni są w tym. Ja pójdę do jamy szczura, ale na szczura samego nie pójdę. Ja go nie pokonam. Nie ma opcji. Tam pewnie jakiś modyfikator dostanę porąbany. Także ja tam pójdę, żeby mieć dodatkowy item, ale ja wiecie, wyjdę sobie normalnie, nie? Rat's Revenge, Hammer Time, Poison Pursuit. Nie! Wydupiaj! Wydupiaj! Aaaa! Na styk, na styk, na styk! Ja pierdzielę, co? Od tego gościa może coś... Nie, ja od niego nie mogę iść. Ach, gdzie jest sklep? Nie mam sklepu. Sklep! No ty poważny jesteś. Tylko tyle. Liczyłem na coś więcej. Boss, proszę, delikatnie, proszę. Nie... O, to on! Nie jest źle. Thermal Clips. Oj, może trochę? Na styk. Raz już oberwałem, bo zapomniałem, że nie mam blanka. Myślicie, że teraz by go Pac-Man rozwalił? Chyba nie. Dobra, Pac-Man. Zjeżdżaj, gościu. Bum, bum, bum. Jest! Mam 1 HP, gościu! Chyba potrzebuję jakichś lepszych broni, chyba tak. No jakby Grey Mauser jest spoko, ale chyba potrzebuję czegoś lepszego. Jeszcze gram Gunslingerem. On potrafi mieć zarąbiste synergię. A, blanków potrzebuję. O chłopie, czekaj, ale ja muszę na nie najpierw zarobić. To nie będzie dużo. Daj coś dobrego, daj coś dobrego. Snake Maker jest na zwykłych przeciwników. Ten taco może być dobry. Jest scope? Nie. Biorę tentakla. No i to mógł być dobry wybór. O, no i fajno. Szybkie pięterko, szybka broń. Raz mnie odleczyło, raz oberwałem. Wyszedłem na plus, jak najbardziej. O! <laughs> Albo blankowe naboje. To by się bardziej przydało raczej, jakbym miał coś bardzo szybko strzelającego. To strzela naprawdę bardzo potężnie. I to zatrzymam sobie na bossy. O, i jeszcze to ma synergię, że to strzela 5 pociskami zamiast 3. To naprawdę jest zarąbiste.
I ja to zatrzymuję na bossy, a tentacle będzie bił zwykłych przeciwników, bo to jakby wiecie, samo naprowadza. Ej, a mogę zjeść tego gościa? Zjadłem go! A to jest jakiś mini-boss. Czas przetestować naszą broń. Oj, to on. Mam pół HP. Szybciej. Dobra. Mam życie! Życie mam! A ty weź mi daj jeszcze więcej, co? Nie dał. Ale mam mapę i mogę sobie pójść szybko do tego gościa. I tu jest więcej życia. I amunicja nawet. I wiem, że będzie mur. To w sumie shotgun może się na niego przydać. A jaka tu jest statuetka? <laughs> Ty! Enfeebled plus reloaded. Czekaj, czy ty mi dałeś amunicję, ale zabrałeś życie? Jezu, co za syf. Jakim cudem mnie na nic nie stać? Czemu ja mam tak mało hajsu? Biegnij! Ceramika głupia! Jezu, ja widząc te wszystkie modyfikatory, po prostu ja nie wierzę. He, co tam? On ma snajperów! On ma snajperów! Snajperów ma! What? A ja chcę bez obrywania go zrobić! To chyba moje plany poszły w łeb. Albo i nie? Dobra, już chciałem Pacmana robić, ale to nie było potrzebne. To snajperów miał! Ja wiedziałem, że niektóre bossy mają takie rzeczy, ale... Co? A, i pamiętacie, Dragon był dosyć mocny. On chyba zawsze miał high stress, że jak oberwę, to mam pół życia, pół serduszka. Ech, ja nie widzę tego za dobrze. Tutaj będzie ten gość. Ten, żeby przejść do kolejnego piętra tajnego. Jak ja dawno tu nie byłem, bo nie miałem za bardzo po co. Ale w Rainbow Run? Czemu on jest w samych gaciach w ogóle? Nie wiem. Hangry Bullets. I to coś. Ale to robi taki chaos, że ja w ogóle nie ogarniam, co się dzieje. Mam Big Shotgun już. Czy to jest mi aż tak potrzebne? Hungry Bullets chyba chcę. To jest w stanie pożreć naboje. Czyli zarówno obrona i atak. Bo pożarte naboje zwiększają obrażenia. Ale to jest luźne pięterko, tutaj tylko jeden modyfikator jest. Ja chyba powinien tutaj przejść wszystko, żeby te Platinum Bullets ulepszyć jak najbardziej. Skoro to jest takie łatwe pięterko. Okej, to jest jedno z tych trudniejszych pięterek. Czy pokoików. To jest chyba najtrudniejszy pokój właśnie. No nie licząc bossa.
Jeszcze to jest Ghost of a Shell, także oni się zmieniają w duchy. Więc będzie więcej strzelania jeszcze. Ale w sumie większość jest za... Nawet ten padł, nawet nie wiem kiedy. O, to jest drugie takie trochę trudniejsze. Co? O, potshots! Nienawidzę tego. O, lipka, pół HP w tym miejscu! No to powodzenia na bossie. Powodzenia. Ale potshots, ja walę, przecież... Pum. Zjedz go, zjedz go, zjedz go, zjedz go. Nie? Gorgon Gaze. Dobra, a mogę to wyłączyć? A mogę to strzelać jeszcze! W trakcie. I po mnie. Bye! <laughs> Spadłem z dachu. Dobra, trzeba będzie to powtórzyć, trzeba będzie to spróbować jeszcze raz. A w tym odcinku to było na tyle, mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.